Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj dość specjalny i ze specjalnym gościem jest ze mną Filip.
Siemano.
No i dzisiaj przed nami mecz, można powiedzieć o dość większą stawkę. Nie będzie to jakiś wager coins ani nic takiego, a będzie to mecz o 100 zł, więc no stawka dość wysoka, trzeba przyznać, na pewno nikt z nas nie chce odnieść w tym meczu porażki. Może ja wezmę te, nie? No więc będzie ciekawie, oczywiście potem zobaczycie potwierdzenie tego i tak dalej.
Tak, myślę, że tak będzie okej.
I kogo ty tutaj masz? Musa i Amrabat na ataku.
O kurde. O, jest ten twój SP, którego bardzo nie lubisz, także mam nadzieję, że dzisiaj cię znowu zawiedzie.
Keita, no. Inform Keita, no ostatnio się spisywał. Ja jeszcze na początku meczu ogólnie sobie wezmę przerwę i tam zmieniam formację zawodników i tak dalej, bo no kilka edycji muszę wprowadzić, ale powodzenia chyba możemy sobie już życzyć.
A no również życzę ci powodzenia, ale żebyś jednak przegrał tego wagera, także rób zmiany.
No. O, dziękuję tutaj. No, ja robię zmiany i wy oczywiście zobaczycie najlepsze momenty tego spotkania. O, może coś teraz Embolo, to jest dzik. Embolo.
Ależ teraz się ale teraz miałem dużo szczęścia, szczerze powiedziawszy, bo no, interwencja Rida była dobra, ale ta piłka i tak dość szczęśliwie tam przeszła.
Embolo! Nie, fuck. Nie wiem, jakie tam Sanchez ma strzały, aż sobie zobaczę z ciekawości. No nie, słaby. Nie mam w sumie nikogo tak do strzału z dystansu, więc może jakoś inaczej bym to rozwiązał, albo zobaczmy. No nie, to było bez sensu. Han, o Jezu.
Ale teraz świetna interwencja Begovicia, naprawdę. Solidnie gra ten bramkarz, szczerze ci powiem mnie.
No. O, teraz może Embolo znowu. No, miał w sumie wcześniej sytuację Embolo, o Jezu. Co?
Ojeju, co tutaj się dzieje? Ale na
No nie, Coman.
szczęście Begović był na posterunku, bo to mogło być niebezpieczne.
Koniec. O tyle, dobrze. Może koniec pierwszej połowy. No w strzałach 6-3 dla mnie, no ale ogólnie mecz nie jest jakiś póki co ciekawy, chyba oboje nie chcemy za bardzo zaryzykować tutaj. Jednak stawka dość wysoka. No ale może otworzymy się w drugiej części spotkania, może będzie ciekawiej. A jak nie, jeszcze tutaj wcześniej nie mówiłem, jeżeli będzie remis, to oczywiście złoty gol. Kto pierwszy strzeli w następnym meczu, no to zgarnia 100 zł, tak więc lecimy chyba dalej.
Tak jest, lecimy z drugą połową. Powinno być ciekawiej, no bo teraz już szansa na większe ryzyko będzie, myślę. I ochota też.
No, więc powodzonka jeszcze raz.
O, Wendel tutaj trzeba pilnować.
Wendela chwaliliśmy przed chwilą, to może coś jeszcze się uda.
Oj, to jest groźne, ale...
Z dystansu Keita, aj!
No, trzeba chwalić tego Begovicia, naprawdę. Trzeba chwalić, bo bardzo ładnie sobie radzi w tym meczu i cały czas utrzymuje mnie przy życiu, bo widzę, że powoli jednak to ty przejmujesz inicjatywę.
Zaskoczył mnie. No.
I teraz twój ulubieniec Keita, ale zatrzymany przez Anholta.
Znowu Keita.
I Anholt fatalnie podaje.
Ojej, co to za przyjęcie. Na spalonie tak.
No, mój błąd.
Ahmed Musa w polu karnym, on takich sytuacji nie marnuje.
Nie, fuck. Boże, nie.
To jest właśnie ten Musa.
Cały mecz całkiem okej, jeden błąd i tak się to kończy.
I jeszcze z lewitki bardzo ładnie uderzył. No 1-0, ale jeszcze pół godziny walki przed nami, także myślę, że...
No, niby tak, zobaczymy. Jakieś tam zmiany może jeszcze ofensywne pójdą.
No, myślę, że tak. To jeszcze nie jest koniec, szczególnie, że ostatnio zacząłeś sobie stwarzać tę sytuację. No i kolejny błąd.
No i właśnie, Embolo.
Ale Winston Reid też bardzo solidny obrońca.
Embolo, jajaj. Nie no, ja tutaj jakieś zmiany może zastosuję, bo niestety, no, słowo tak być stówkę na minusie. Więc wpuszczę sobie tutaj takich ciekawych dwóch panów.
A dobrze, dobrze. Myślę, że mogę się na to zgodzić, abyś takich zmian dokonał. Cokolwiek robisz.
No, pojawiła się już tutaj dwójka nowych napastników, świeże siły, zobaczymy, jak się spiszą.
Bolasie i Musa. O! Chcesz powiedzieć, że jak to mieczem wojuje, od miecza ginie?
Dokładnie tak. I Keita, Keita, nie zawiedź mnie, no nie, Begović.
No, myślę, że nikogo to nie zaskoczyło po raz kolejny. Begović.
No i pięknie, nie, błagam, Nastasić.
Ahmed Musa sam na sam.
No nie, tutaj nie ma szans już go dogonić, wszystko od ciebie zależy.
Musa sam na...
No, piłka meczowa, akcja meczowa.
Oleż to zmarnował Ahmed Musa. To nie w jego stylu, nie w jego stylu.
Jest. No. O 5 minut przedłuża moje nadzieje.
No, już
Już tutaj chyba nic z tego. No niestety, cóż. No, nie tego się spodziewałem, zapraszając cię tutaj do odcinka.
zabrakło. No ale ja bardzo się cieszę, dziękuję za możliwość wystąpienia na twoim odcinku i zwycięstwa, ogrania cię na własnym kanale.
Miałem nieco inne plany. Miałem plany nagrać odcinek i wzbogacić się lekko. Niestety wzbogaciłem cię, a nie siebie. No ale tak czy inaczej wypada podziękować ci za udział.
Ja również dziękuję bardzo.
Spodziewałem się nieco innego udziału. No w strzałach mniej więcej podobnie tutaj.
No, miałeś dwa razy więcej prawie, więc bardzo podobnie. Ja miałem jeden celny, więc...
W strzałach celnych to nieco smutnie wygląda. <laughs> No ale niestety nic na to nie poradzę. No i tak czy inaczej dziękuję ci za wystąpienie. Zaraz tutaj oczywiście się wymienimy danymi i tak dalej. Wy zobaczycie potwierdzenie potem tego. Możecie napisać, kogo chcielibyście zobaczyć jeszcze w takim filmie, na przykład znowu o 100 zł czy coś w tym stylu. Ja wam dziękuję za obejrzenie, dziękuję tobie jeszcze raz.
No, dzięki wielkie.
No i to będzie chyba tyle. Więc do usłyszenia, no i cześć.
Siema.